Grzesiek, w waszych głowach wciąż derby, czy już mecz z Podbeskidziem? A może i to, i to?
Chyba po trochu jeszcze, natomiast już wydaje mi się, że, że większość z nas myśli o, o kolejnym spotkaniu i dobrze by było, żeby, żeby zamknąć już temat derbów. To za nami, musimy patrzeć teraz w przyszłość, walczyć o kolejne punkty, bo, bo, bo następne mecze mogą okazać się jeszcze trudniejsze, więc, więc wszyscy musimy teraz skupić się na tym, żeby ten środowy i sobotni mecz zakończyć z jak najlepszą, z jak największą ilością punktów.
Podbeskidzie przyjeżdża z tak naprawdę, jak pewnie każda inna drużyna, z zamiarem walczenia tutaj punktów, bo jak wiemy, od pięciu, zwy-, pięciu meczów u siebie nie przegraliście, co więcej, wszystkie mecze zakończyliście zwycięstwem, więc podchodzicie do tego spotkania bardziej jako ro-, w roli faworyta, prawda?
No i tak i nie, no wiadomo, że każdy mecz jest inny i, i, i e, tutaj wszystko, wszystko jest w naszych rękach, e, nogach i, i przede wszystkim myślę, że głowach, bo, e, bo mamy, mamy dobry zespół, e, udowodniliśmy to nieraz, ale, ale jeszcze, jeszcze trochę meczów zostało, więc, więc trzeba to wszystko podtrzymać, e, rozegrać to dobrze na tyle, żeby, e, żeby tą, tą rundę połączoną jesienną i trochę wiosennej zakończyć na jak najwyższym miejscu, żeby być w dobrym, w dobrej pozycji do, do startu po nowym roku.
I też po tobie widać, że bardzo dobrze czujesz się między słupkami, wracasz do tej formy, którą kiedyś prezentowałeś za tak tych właśnie najlepszych twoich lat, także jesteś pewnym punktem Cracovii.
To znaczy, no, chciałbym, chciałbym, żeby tak zostało. No, ciężko, ciężko na to pracuję, żeby ta forma była. Na pewno drużyna bardzo mi, bardzo mi pomaga, bo, bo, bo grając tak ofensywnie jednak no, tych, tych sytuacji nie jest, nie jest za wiele pod bramką. Natomiast ja jestem tam od tego, żeby, żeby w pewnych momentach pomagać i, i cieszę się, że, że mogę to robić i, i oby to trwało jak najdłużej.